Pan Maciej Romanowski, starosta elbląski. Panie Macieju, jak pan wspomina swoją studniówkę? Kiedy to było?
Było to bardzo dawno temu, w siedemdziesiątym czwartym roku. Studniówka była specyficzna, ponieważ moja klasa maturalna uczyła się w szkole numer jeden, to jest teraz gimnazjum numer jeden, liceum było w przebudowie, uczyliśmy się na górze. Klasy były specjalnie podzielone w ten sposób. Była klasa męska, czwarta i żeńska, a bal odbywał się w szkole numer trzy, gimnazjum teraz tam, gdzie pan Sarnowski dowodzi. A więc tak, taki rocznik z przebojami. Bardzo trudny rok, ale miło się wspomina, wiele wrażeń, bardzo sympatyczny.
Czy można porównać te czasy, kiedy pan kończył maturę, a kiedy to znaczy dzisiejszymi czasami? Z tą studniówką.
Jest tru-, trudno jest porównywać, z wielką zazdrością patrzę na y, bazę sportową, na bazę naukową, na narzędzia, czyli komputery. To jest ważne, żeby był profesor, bo może byli nie gorsi profesorowie, ale ważna jest baza również, aby ten materiał, jakim my jesteśmy, my byliśmy obrabiać. Także z wielką zazdrością patrzę w tej chwili na te dobra materialne, z tym, że one niosą też ze sobą pewne zagrożenie. My musieliśmy wiele wypracować z siebie, wiele dać z siebie. Nie było ani zespołów muzycznych, ani takiego sprzętu, takich gitar i takich wzmacniaczy. Teraz to wszystko jest, ale niekoniecznie młodzież to wybiera. Kiedyś, jak pan pamięta, graliśmy w piłkę. Były bardzo trudne warunki, nie było ani stroju, ani kasy. Były zespoły muzyczne, wszędzie były dancingi, dyskoteki i to się robiło społecznie. W tej chwili trudno jest zaproponować młodzieży jakieś działania społeczne. Oczywiście reprezentować szkołę tak, ale już inne ruchy, inne gesty i wysiłki, one kosztują jakieś środki zawsze finansowe, coś trzeba dać.
I na koniec krótkie pytanie, czego należy życzyć tym młodym ludziom w przededniu matury i później.
<laughs> To jest bardzo trudne pytanie, bo jak wiemy wszyscy, ten egzamin nazywa się egzaminem dojrzałości, a egzamin prawdziwy zdaje się całe życie. Więc to jest ważny etap, ale nie najważniejszy. Oprócz tego wydaje mi się, że to jest pierwszy stres taki bardzo silny, nadawany w edukacji polskiej trochę za późno. Uważam, że wcześniej powinna młodzież być w jakiś sposób no, programowo stresowana już od przedszkola, już od szkoły podstawowej powinna być konkurencja, rywalizacja. Wtedy łatwiej by było ludziom znieść ten potężny stres, który później przychodzi. Właśnie tak jak dzisiaj tutaj widzimy i słyszymy. Niebawem za sto dni przyjdzie ten wielki egzamin stres i mam nadzieję, że zdadzą, tak jak mówił dyrektor, na piątkę.
Dziękujemy bardzo.